Jak długo można nosić, jak duże dziecko w chuście czy w nosidełku? To jest pytanie, które przewija się jak bumerang przez wiele, wiele, wiele lat, zawsze wraca. I dzisiaj chciałabym trochę inaczej do tego podejść. Posłuchajcie dalej. Cześć! Z tej strony Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach. I dzisiaj odpowiem Wam po raz kolejny już na pytanie o to, jak długo można nosić dziecko, jak długo jednorazowo, jak długo w ogóle, ile razy w ciągu dnia. Bardzo często zadajecie mi to pytanie. I dzisiaj chciałabym podejść do tego tematu troszeczkę z innej strony. Wiemy już z poprzednich materiałów i w ogóle z takiego normalnego, logicznego myślenia, że nie można nauczyć dziecka noszenia. Ono je po prostu potrafi. I to, ile my nosimy dziecko w ogóle, nie mówię już teraz w chustach czy nosidełkach, ale w ogóle ile nosimy dziecko, wynika z dwóch zasadniczych aspektów. Pierwsze to jest potrzeba dziecka, czyli to, że to dziecko po prostu tego od nas wymaga, bardzo potrzebuje bliskości, potrzebuje czuć nas blisko, potrzebuje wiedzieć, że jesteśmy obok, bo może gdzieś w tyle głowy jest lęk, że hello, mama mi znika. A druga potrzeba, która jest równie istotna, to jest potrzeba rodzica. Czyli po pierwsze, boimy się stracić dziecko z oka, bo nie wiemy, co się dzieje, gdzie nam znika. Jesteśmy w środowisku, za które nie do końca jesteśmy pewni, że jest środowiskiem bezpiecznym dla takiego malucha, zwłaszcza jeśli to jest już maluch, który eksploruje świat wokół nas i spuszczenie go z oka często gęsto może skończyć się niemałą tragedią, więc wtedy to nasza potrzeba wygrywa ponad to, co chce świat i co może sobie ustaliliśmy i wymarzyliśmy. Dlatego dzisiaj skupimy się właśnie na tych dwóch rzeczach, że ten czas, który my poświęcamy nosząc dziecko, to i tak go będziemy nosić, właśnie realizując te dwie główne potrzeby dziecka i rodzica. I teraz pytanie tylko jest takie, jak będziemy go nosić? Bo możemy nosić dziecko na rękach. Okej. Teraz, żeby dobrze nosić dziecko na rękach, oglądając na przykład materiały z Ewą Jarymowicz, przekonaliście się, że często potrzeba do tego dwóch rąk. I efekt tego mamy taki, że no niestety, ale nie mamy tych rąk do dyspozycji. Więc żeby dobrze dziecko nosić, musimy poświęcić też to, że nie możemy wtedy niczym innym się zająć. Dlatego wykorzystanie w takiej sytuacji chusty czy nosidełka jest moim zdaniem najlepszym możliwym rozwiązaniem.
I nie patrzcie na to przez pryzmat tego, że Boże, bo ja noszę już 20 minut i już muszę dziecko z tej chusty wyjąć czy z tego nosidełka, tylko patrzcie na to przez pryzmat tego, że mam coś do zrobienia, potrzebuję mieć te wolne ręce, potrzebuję tego ja, bo robię coś, potrzebuję tego dziecko, bo potrzebuję bliskości, więc ta chusta i nosidło po prostu uwalniają nam w tym momencie ręce, ale też odciążają nasz kręgosłup, dbają o to, że nasza postawa jest lepsza niż na przykład noszenie dziecka gdzieś tam powywijanego na biodrze i trzeba na to zerknąć właśnie od strony tych pozytywów. Ale jeżeli nosimy nasze dziecko w chuście czy w nosidle dla naszego fanu, bo po prostu chcemy je długo nosić, bo nam się to podoba, a nie do końca działa to na zasadzie realizacji potrzeb, wtedy warto to po prostu przemyśleć. Czy na przykład tego czasu nie możemy poświęcić na to, żeby pozwolić dziecku popracować trochę na twardym podłożu, popracować na podłodze, pobawić się z nim twarzą w twarz, realizując tą bliskość, ale w trochę inny sposób. I na to chcę Wam dzisiaj właśnie zwrócić uwagę, bo jeśli realizujemy potrzebę w rozumieniu takim, że my potrzebujemy mieć dziecko blisko, albo dziecko potrzebuje mieć blisko nas, to nośmy. Ale jeśli realizujemy tylko fun i realizujemy tylko to, że dzięki temu mamy trochę więcej świętego spokoju, warto wtedy to noszenie przemyśleć. Bardzo istotne, i ten element jeszcze tutaj Wam podkreślę, dosyć istotne jest też to, jeżeli na przykład planujemy jakieś dłuższe wyprawy. Mówię tu na przykład o wyjściu na cały dzień w góry z dzieckiem, czy na jakieś dłuższe spacery, gdzie no, przewidujemy, że tego noszenia technicznie będzie bardzo dużo, niewspółmiernie dużo do normalnego funkcjonowania naszego codziennego. Wtedy musimy to zaplanować z głową i z rozsądkiem, najlepiej znając miejsca, do których idziemy, albo przynajmniej orientując się, jak one wyglądają, żeby w tym wszystkim przewidzieć moment na to, żeby dać i sobie, i dziecku odpoczynek w tym noszeniu. Dziecko, kiedy jest w jednej pozycji cały czas, albo w bardzo zbliżonej pozycji, po prostu się męczy. I nasz organizm też ma pewne ograniczone możliwości. Super, jeśli możemy się na takiej wyprawie wymieniać dzieckiem. Noszę ja, nosi tata, nosi kolega, koleżanka, ktoś, kto z nami idzie. Ale to jest odciążenie tylko dla nas. Natomiast musimy pamiętać też o tym, że nasze dziecko potrzebuje też tej zmiany pozycji i zaplanujmy wtedy to, żeby pozwolić mu się wyłożyć na trawie, żeby, nie wiem, wstąpić do jakiegoś schroniska czy innego miejsca, gdzie możemy pozwolić dziecku na po prostu eksplorowanie świata trochę inaczej i na poruszanie się inaczej, inny odpoczynek w rozumieniu odpoczynek od tej pozycji, którą ma w chuście czy w nosidełku.
I na to Wam dzisiaj zwracam uwagę i z tym Was dzisiaj zostawiam i myślę, że ten temat jeszcze może wrócić. Ale zapraszam Was też do komentowania pod tym filmem, jak to wygląda u Was. Czy bardziej nosicie z potrzeby, czy bardziej nosicie z fanu? Bardzo jestem ciekawa.